Elo, witajcie moi widzowie, a teraz
Counting double digit thousands.
Jak widzicie, to już drugi odcinek Codzienne życie Greka. Jak widzicie, wokół was znalazł się jeden, który we mnie nie wierzy. No niech się przywita. Tak, tak. No i właśnie. On chciał, żebym nagrał, więc nagrywam. Jak ten klip na pewno już widzieliście. Dla tych niedowiarków. Oczywiście to mam jeszcze taką, to sobie tego zrobiłem, bo on, oczywiście ten filmik to już jest drugi dowód, że ja nie jestem podróbą. Każdy to wie. I mam nadzieję, że tak zostanie. Oczywiście. Serdecznie zapraszam do tego mojego sklepu. To jest najtańszy prawdopodobnie sklep na Minecrafcie. Więc tak. Więc to może było na tyle. Bo to filmik nagrany specjalnie dla tego tutaj gracza. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.